Nowenna do Dzieciątka Jezus, dzień drugi. Wszechmogący wiekuisty Boże, Panie nieba i ziemi, który objawiasz się maluczkim, spraw, prosimy, abyśmy z należną czcią, uwielbiając święte tajemnice Dzieciątka Jezus, Twojego Syna, i wiernie wstępując w Jego ślady, mogli dojść do Królestwa Niebieskiego, obiecanego maluczkim, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Patrząc na nóżki Bożego Dzieciątka, zastanówmy się, ile kroków będą musiały uczynić dla naszego zbawienia. One nam wyznaczą drogę sprawiedliwości i prawdy, a wyznaczą ją krwawym śladem. Prośmy gorąco, Boże Dzieciątko, abyśmy umieli chodzić Jego śladami. O maleńki Jezu, drżący z zimna na twardym sianie, jakże wielkie umęczenie Cię czeka, jakże się utrudzisz, szukając po drogach tego świata zbłąkanej owieczki, biednej duszy grzesznika. Niech Twoje trudy nie będą dla nas daremne. Pozwól, o słodki Jezu, przytulić się całym sercem do Twoich świętych stóp. Daj, abyśmy oblewając je łzami skruchy, wyprosili sobie łaskę naśladowania Ciebie, a idąc Twymi śladami, doszli tam, gdzie Ty królujesz ze świętymi Twymi na wieki. Amen. O Boże Dziecię, prosimy Cię, spraw, abyśmy coraz doskonalej należeli do Ciebie i służyli Ci coraz lepiej. Chcemy Cię miłować w naszych bliźnich i szerzyć Twoje królestwo wszędzie, gdziekolwiek się znajdziemy. Amen.
Jeśli chcesz otrzymywać informacje o kolejnych modlitwach i modlić się razem z nami, subskrybuj ten kanał.